Dzień dobry, Grzegorz Niewitała, Grakus Broker budowy domów. Witamy na targach Budma na stoisku STEICO i rozmawiamy z głównym technologiem, panem Marcinem Paczyńskim.
Witam serdecznie.
Panie Marcinie, Panie Marcinie, proszę mi powiedzieć, dlaczego klienci mają no, wybrać na przykład waszą technologię, prefabrykację drewnianą? Co, co tak naprawdę przekonuje do, do tej technologii?
Czy w ogóle powinni wybrać technologię STEICO, prefabrykowaną lub nie? Z tej prostej przyczyny. Znaczy w sumie aspektów jest kilka. Zacznę od tego, że jesteśmy potężną firmą w całej Europie. Dziennie fabry-, z fabryki, z jednej z trzech fabryk w Polsce wyjeżdża około trzystu pełnych ładunków samochodowych różnych materiałów izolacyjnych i konstrukcyjnych.
A to jest materiał na trzysta domów, czy
Na, tak jak wspomniałem, sprzedajemy materiały również nie tylko do prefabrykatów, tylko również indywidualnym.
stropy, dachy też również dla budownictwa tradycyjnego murowanego?
Tak, tak, dokładnie. Przez oczywiście sieć dystrybutorów sprzedajemy tych materiałów bardzo, bardzo dużo, a z tym też się wiążą doświadczenia, jakie jako dział techniczny zbieramy, prawda, w całej Europie. I te detale, te szczegóły, które jesteśmy w stanie dostarczyć tak naprawdę na, na każdy element budynku, mamy około dwustu detali technicznych różnych miejsc w budynku, po prostu gwarantują jakość, gwarantują jakość, gwarantują trwałość, gwarantują to, że ten system jest przemyślany, w związku z tym jest po prostu trwały i, i, i no, myślę, że za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat te domy będą po prostu dalej pełnowartościowymi domami, co też się będzie wiązało z ich ceną na rynku wtórnym. No i to wszystko powoduje, że właśnie mamy co roku w Europie, w Polsce również coraz więcej odbiorców.
No właśnie, bo klienci myślą, że nie wiem, prefabrykat drewniany to jest to samo, co lekka technologia kanadyjska, która ma niestety złą sławę, również w Polsce, no ponieważ to nie jest ta sama technologia, co prefabrykat i e, klientom się wydaje, że no, takie domy nie będą się dobrze sprzedawały na rynku wtórnym.
Tak, no prefabrykacja w takim zakresie, w jakim to się odbywa w dużych fabrykach domów, bo tak możemy powiedzieć, między innymi właśnie w STEICO, To jest coś więcej, ponieważ to nie jest tylko montaż konstrukcji, prawda, ale my musimy na etapie projektu technologicznego przewidzieć wszystkie elementy, czyli połączenia ścian mechaniczne, ale też przejście paroizolacji, żeby budynek był szczelny powietrznie, posadowienie na gruncie, żeby były zabezpieczone te pierwsze elementy drewniane od jakichś tam warunków atmosferycznych, jeżeli na przykład są blisko gruntu, wszelkiego rodzaju przepusty, czyli właśnie instalacje. Wspomniane klasyfikacje ogniowe również zawierają informacje o tym, w jaki sposób należy przeprowadzać instalację przez ścianę, aby, aby taka klasyfikacja no, była pełnowartościowa. Tak więc to, no, te wszystkie elementy są przemyślane. To nie jest tylko montaż konstrukcji i włożenie izolacji. To jest naprawdę bardzo długotrwały i skomplikowany proces wymagający ludzi, którzy mają bardzo duże doświadczenie. Bardzo dobrze, jak jest ten proces wspomagany odpowiednim oprogramowaniem, a my właśnie w taki sposób robimy. Można powiedzieć, że nasz budynek jest wcześniej zbudowany na ekranie monitora i to ze wszystkimi detalami właśnie, z paroizolacją, z wiatroizolacją, z ochroną budynku z zewnątrz, z montażem okien. Te wszystkie elementy są bardzo, bardzo dokładnie przemyślane. A w związku z tym, że zbieraliśmy doświadczenia w całej Europie przez kilkanaście lat co najmniej, zanim stworzyliśmy ten system prefabrykacyjny, no to ja naprawdę z całą swoją wiedzą i doświadczeniem mogę powiedzieć, że to jest, to jest jakby system doskonały. Każdy detal jest przemyślany, rozrysowany i czytelnie przedstawiony montażyście.
To są bardzo cenne szczegóły techniczne. A jak to wygląda z punktu widzenia klienta? Co klient tak naprawdę dostaje dzięki temu produktowi?
No to teraz byśmy musieli wejść właśnie w drugie zagadnienie, czyli dlaczego włókno drzewne, dlaczego tworzywa drzewne.
Właśnie co daje to, to drzewo? Co daje te, to, że jest to materiał naturalny?
Tak, no przede wszystkim drewno było stosowane jako budulec od zarania dziejów i to...
Biskupina w Polsce, tak?
Tak, no ale to też nie bez powodu, bo przecież można było wybudować domy z kamienia. Natomiast y, po prostu w tym drewnie było zarówno ciepło w okresie zimowym, jak i w miarę przyjemnie chłodno w momencie, gdy była wysoka temperatura latem. I teraz y, stosując materiały drewnopochodne, czyli włókno drzewne, uzyskuje się podobne właściwości, czyli y, mamy budynek, który jest bardzo energooszczędny, tak jak wspomnieliśmy, czyli jest w nim bardzo, bardzo przyjemnie ciepło w okresie zimowym przy niedużych kosztach.
Bo przypomnijmy, że ogrzewamy w tym budynku powietrze, nie ściany, bo ściany nie mają akumulacyjności cieplnej.
Ściany nie mają akumulacyjności ciepła, natomiast no, tu jest kilka rozwiązań grzewczych, prawda? Można zrobić ciężką grzewczą płytę fundamentową.
Stąd jest tak zwane przesunięcie fazowe. Nawet yy, słyszałem, że w tej technologii może dochodzić do dwunastu godzin, czyli zanim budynek w lecie na, się nagrzeje, to mija ta kilkanaście godzin, nie zdąży się nagrzać, a w nocy czy w zimie nie zdąży się schłodzić w tym, w tym, w ty, w tym okresie dwunastu godzin.
Tak właśnie o tym chciałem wspomnieć, że poza tym aspektem energooszczędnym w okresie zimowym mamy również aspekt energooszczędny na chłodzenie budynku w okresie letnim, zwłaszcza duże budynki, ale to samo dotyczy budynków jednorodzinnych oczywiście, tylko no na mniejszą skalę koszty są mniejsze, prawda, przy urządzeniach klimatyzacyjnych i przy Koszcie chłodzenia. Natomiast przy dobrze zbudowanym budynku z drewna, z materiałów drewnopochodnych, z włókna drzewnego może się okazać, że ta klimatyzacja jest w ogóle niepotrzebna, dlatego że drewno, włókno drzewne ma tak dużą akumulację ciepła, ta, dokładnie mówiąc ciepło właściwe, które jest bardzo zbliżone do...
Ale zapytam, włókno drzewne to, które jest materiałem termoizolacyjnym, tak?
Tak, tak, dokładnie. To włókno drzewne, z którego produkujemy przeróżne materiały termoizolacyjne. Jest, jest to właśnie świetny akumulator ciepła, czyli krótko mówiąc, w momencie, gdy świeci słońce na dach, to najpierw włókno drzewne przejmuje tą energię cieplną, a dopiero potem energia cieplna dostaje się do pomieszczenia. I to przesunięcie fazowe, o którym Pan wspomniał, jest zależne właśnie od pojemności cieplnej materiału i od gęstości materiału. Nasze materiały izolacyjne są zwane ciężkimi izolacjami, bo zaczynamy już od dwustu siedemdziesięciu kilogramów na metr sześcienny, aż od dwustu siedemdziesięciu kilogramów na metr sześcienny, co jest tak jakby połową gęstości drewna iglastego. Natomiast te wszystkie miękkie materiały izolacyjne mają gęstość około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilogramów na metr sześcienny. To plus pojemność cieplna daje nam właśnie to przesunięcie fazowe. No i tu zadaniem projektanta jest właśnie tak zaprojektować przegrodę, obojętnie z czego ona jest zrobiona, aby to przesunięcie fazowe nie było mniejsze niż powiedzmy dziesięć, lepiej dwanaście godzin. Dlaczego? Dlatego, że co dwanaście godzin zachodzi i wschodzi słońce, prawda? I to, co Pan właśnie zauważył słusznie, w nocy jest ten czas, żeby ta energia cieplna po prostu mogła być oddana na zewnątrz. Natomiast jeżeli przesunięcie fazowe w źle zaprojektowanym dachu czy całym budynku ze złych materiałów, z gorszych materiałów jest mniejsze niż dwanaście godzin, to w tym momencie po godzinie dziewiętnastej, osiemnastej dochodzi do przegrzania się budynku. W pomieszczeniach mamy bardzo wysoką temperaturę.
Wtedy w sypialniach mamy po prostu saunę.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. A na zewnątrz mamy jeszcze cieplej, nie? Od godziny powiedzmy siedemnastej do dwudziestej drugiej latem. W związku z tym nie ma możliwości, żeby energia cieplna z materiału została oddana na zewnątrz, nie?
A proszę mi powiedzieć, bo klienci często pytają, z czego są, jak są to materiały drewnopochodne, czyli ta na przykład wełna drzewna, mata drzewna, one są łączone w jakiś sposób chemiczny, tam są jakieś chemikalia, które spajają ten materiał ze sobą?
No tutaj musimy znowu rozróżnić materiały takie, które są typowo wewnątrz w budynku, czyli na przykład w środku, w ścianach działowych, tak, czy w stropach międzypiętrowych i te same potem są w środku, w ścianie zewnętrznej. I to są materiały, które są no tak naprawdę w dziewięćdziesięciu trzech procentach złożone z włókna drzewnego. Te trzy, te trzy, trzy, siedem, siedem procent to są różnego rodzaju dodatki, na przykład włókno syntetyczne czy środki antypalne. Natomiast dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu pięciu procent to jest po prostu czyste włókno drzewne.
Ale to nie są substancje szkodliwe dla zdrowia na przykład.
Nie, broń Boże, to są włókna syntetyczne, takie podobne do takich, z których na przykład mamy odzież wykonaną, także nie są to substancje w jakiś sposób emitujące niezdrowe, toksyczne substancje.
Czyli te materiały wewnątrz ściany, które stanowią termoizolację, one sprzyjają temu, żeby ta ściana była trudnopalna.
Tak, dodajemy środki antypalne po to, żeby opóźnić jakby temperaturę zapłonu tych materiałów. No i potem jest druga grupa produktów, które też są bardzo, bardzo ekologicznymi produktami, z tym, że do tych zewnętrznych produktów po prostu dodajemy środki hydrofobizujące, które powodują, że włókno drzewne nie przyjmuje tak dużej ilości wody jak bez tych środków. Nie? Dlatego mamy materiały po prostu, które możemy używać na dachu zamiast membrany dachowej. Ten mate-, te materiały są, my to nazywamy hydrofobizowane, czyli po prostu nasączane pewnymi środkami, natłuszczane można powiedzieć, po to właśnie, żeby przyjmowały mniej wody.
Aha, czyli to też jest kwestia jakby wodoodporności tej ściany, tak?
No, uodpornienia na, na wodę, nie? Także nawet do czterech tygodni możemy pozostawić takie płyty zewnętrzne, na przykład na dachu, płyta STEICO Universal, STEICO Special. To są materiały, które
I one nawet przy opadach deszczu nie, nie nasiąkną wodą.
cztery tygodnie może na nie padać deszcz bez przerwy, rozsychać się i zsychać, i śnieg leżeć, i zamarzać na zmianę. Także jesteśmy przygotowani na wszystkie najtrudniejsze warunki atmosferyczne i przez okres czterech tygodni nie ma prawa się z tą płytą nic wydarzyć. Co oczywiście nie znaczy, że potem ta płyta się w jakiś tam sposób zniszczy. Chodzi po prostu o to, żeby ciężki, zalegający, tający śnieg nie zbyt długo nie leżał na, na tym produkcie. Natomiast na wodę ta płyta praktycznie jest bardzo, bardzo odporna.
Panie Marcinie, dziękuję bardzo za ten krótki wywiad. Mam nadzieję, że nasi widzowie tutaj skorzystają bardzo z Pana wiedzy i z doświadczenia. Dziękuję jeszcze raz. Grzegorz Niewitała, Grakus, broker budowy domów. Pan Marcin Paczyński, STEICO. Dziękuję. Mm, Okej, no to jest dobre pytanie. W sumie to jest dobre pytanie. Panie Marcinie.